Dzień dobry moi drodzy, witam po raz kolejny na moim kanale Podróże z Tarotem. Na wstępie chciałabym serdecznie podziękować za moje lajki, które otrzymuję od Was, za subskrypcje, za komentarze. Z całego serduszka kłaniam się i dziękuję wszystkim. Jest to bardzo pomocne dla rozwoju mojego kanału, więc poproszę o więcej. Przypomnę, że układy, które robię na, na YouTube, są układami kolektywnymi, czyli nie będą rezonowały z każdym. Również chciałabym powiedzieć o tym, że takie układy są bezterminowe, obojętnie kiedy się, kiedy do tego trafisz, kiedy to otworzysz, to wówczas ten układ będzie dla Ciebie aktualny, bo to był zły znak, że właśnie w tym momencie masz tego wysłuchać. Zaczyna szaleć mój kotek, mam nadzieję, że grzecznie szaleć. No cóż, dzisiaj mam dla Was wiadomość od naszych kart Tarota. I co tutaj się dzieje? Najpierw powiem trochę o pieniążkach, potem trochę o miłości. Krótko i zwięźle. Na początek mamy Królową Monet. Królowa Monet ogólnie radzi, abyście cieszyli się z tego, co już posiadacie. Co już w tej chwili posiadacie. Natomiast przed Wami jakieś bardzo dobre wyniki finansowe, jakieś osiągnięcia. Cieszcie się tym, gdy to nadejdzie, aby się jeszcze bardziej pomnażało. Ze wszystkich sukcesów należy się cieszyć, bo to powoduje, to powoduje na, nawarstwianie się tych sukcesów. To samo dotyczy smutków. Czym bardziej się smucimy, tych, tym więcej przyciągamy ich do życia. Dlatego cieszmy się sukcesami, cieszmy się wszystkim, co nas otacza, bo radość przyciąga radość. Natomiast yy, pracujcie tak, aby się nie przeciążać, bo dziesiątka buław ostrzega, że w wyniku takiego przemęczenia możecie nie dotrzymać nawet terminów jakiejś realizacji projektów, więc pamiętajcie, żeby troszeczkę zwalniać, odpoczywać, znaleźć dla siebie tą chwilę na jakiś relaks. I jest też takie ostrzeżenie przed, przed nadmierną rozrzutnością, tak? Mamy dwójkę monet, a ona mówi o tym, żeby nie ulegać swoim zachciankom, nie wydawać pieniążków na rzeczy zbędne i niepotrzebne, bo czasami tak jest, napłyną, napłyną i, i się człowiek tym zachłyśnie, tak? A nawet chwila nie minie, jak, jak zabraknie na koncie kasiorki, więc tutaj jest takie ostrzeżenie, bo tak jest wszystko ok z finansami, ale po prostu myślcie o tym odpoczynku i, i, i o tej takiej skromności.
Jeśli zachowacie umiar, tak, to, to wasze biznesy będą szły dobrze. Nawet jest taka tutaj podpowiedź, że możecie rozszerzyć zakres swojej działalności i będziecie się dokształcać, podnosić swoje, swoje kwalifikacje. Dlatego, że też tutaj są, są jakieś podróże i mogą one być związane z wyjazdami właśnie na jakieś kursy, szkolenia, być może zwykłe wyjazdy integracyjne. Także no tutaj jeśli chodzi o finanse i pracę, to takie dość, dość ciekawe karty. Hmm, co tutaj będzie z uczuciami? O, jeśli chodzi o uczucia, to też wszystko wygląda pomyślnie. Dobre relacje z partnerem, nawet jakieś odświeżenie tej relacji. A no, co niektórzy z Was nawet mogą zobaczyć pierścionek zaręczynowy, jeśli oczywiście takowego nie posiadacie albo nie jesteście mężatkami, żonatymi. E, kurka wodna, no ale też jest takie małe ostrzeżenie. No to takie tutaj widzę, to, to chyba są te główne wiadomości dla Was. Jeżeli dostajecie od kogoś to serce na dłoni i przyjmujecie je, tak, to bierzecie na, se-, na siebie pewien taki rodzaj odpowiedzialności za tą drugą osobę. Bo ta osoba, wchodząc z Wami w związek, ufa Wam, tak? Wiąże z Wami jakieś plany na przyszłość. I tutaj jest ta nasza odpowiedzialność. No, drugi człowiek nie jest zabawką. Dlatego karty mm, powtarzają o tym, aby nie poświęcać za dużo czasu w pracy, nie zaniedbywać tego partnera. Przed Wami bardzo ładne karty, a zaniedbanie swojej drugiej połowy może doprowadzić do obumarcia tego związku. Także dobrze się zastanówcie. Ja wiem, że czasami jest tak, że praca, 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 no bo takie mamy czasy. Ale starajcie się chociaż nie być zmęczonym. Jak przychodzicie, miejcie czas dla tej swojej drugiej połowy. Natomiast, no bo szkoda, tak? Tak jak mówię, tutaj, tutaj to może do takiej naturalnej śmierci związku doprowadzić, jak, jak będziecie mm, bliżej pracy niż domu. Natomiast jeśli utrzymacie taką równowagę we wszystkich aspektach waszego życia, no to mamy kartę Słońca i Kochanków, tak? Hmm, zwiastuje takie idealne dopasowanie między wami. E, relacje, którą w tej chwili tworzycie, będą oświetlały promienie szczęścia, radości, takiego spełnienia. Będziecie się świetnie uzupełniać. Aha, jeszcze mało tego, będziecie uwielbiać ze sobą rozmawiać, przebywać w swoim towarzystwie. Będziecie, będziecie się bardzo swobodnie ze sobą czuć. Oboje będziecie czerpać radość z tego, co, co daje wam życie. Cudnie. Cesarzowa podkreśla to, co powiedziałam do tej pory, tak? Sukces w pracy i, i takie mm, powodzenie w uczuciach. E, te rozmowy będą bardzo wyważone, takie inteligentne, a w pracy nowe projekty. Być może będziecie zatrudniać ludzi do pomocy. Ładny rozwój.
Na końcu jest rydwan. No tu przy tych kartach mówię o tym, że w tym czasie związek Wasz wejdzie w taki najgorętszy, naj, taką najgorętszą fazę Waszego bycia ze sobą. Być może nawet się wybierzecie gdzieś we wspólną podróż, na jakiś relaks, odpoczynek. Wszystkie przeciwności losu pokonacie. A niezależność finansowa i taka mm, zdrowa miłość, jak to, no, zdrowa miłość, bez, bez żadnej toksyny, bez żadnych jakichś tutaj e, problemów, e, to Was wprowadzi w, tako, w, taką, e, w taką czystą energię. A, a czysta energia otworzy Wam drogę do kolejnych sukcesów. Pamiętajcie tylko o tym, żeby się nie przepracowywać, żeby mieć czas na relaks i koniecznie, koniecznie czas na oddawanie się Waszej relacji i miłości. Bo naprawdę piękne, piękne przed Wami. Aż się chcę popatrzeć. Wczoraj karty były takie nieciekawe. Nie lubię takich niestety, no ale to jest tarot i ja go słucham. Przekazuję to, co czytam. Dziś jest cudownie. E, dla osób, które, które chciały wiedzieć, jaka wiadomość jest potrzebna. Być może Wy już jesteście tymi przepracowanymi osobami i być może to już jest ostrzeżenie właśnie, żeby coś z tym zrobić. Więc pomyślcie, życzę Wam jak najlepiej. Oczywiście wyboru musicie dokonać sami. Dziękuję za wysłuchanie dzisiejszego rozkładu. Poproszę o lajki, komentarze i subskrypcję. Za wszystkie z góry serdecznie dziękuję. Zapraszam Was na mój kolejny rozkład. W dzisiejszy wieczór życzę Wam samych cudownych energii, dużo uśmiechu, miłości i radości, wielkiego spełnienia. Do usłyszenia. Pozdrawiam serdecznie.